W poprzednim odcinku zajmowaliśmy się wytworzeniem laboratorium chemicznego i stworzeniem naszego pierwszego złożonego zasobu stopu aluminium. W tym odcinku zajmiemy się modyfikacjami naszego terraformatora, którego ja nazywam odkurzaczem. Modyfikacje do terraformatora, każdy z nich kosztuje po 1000 bajtów. Z tych, które ja używam, to jest mod wzmocnienia, mod szeroki i świder mod. Oczywiście ja używam w tej swojej głównej grze trzeciego modu, natomiast teraz zaczniemy od pierwszego. Dlaczego warto to zrobić? Ponieważ jak są trudniejsze tereny, no teraz sobie zrobimy, weźmiemy sobie ceramiczny. Te mody się robi w plecaku. Zakładamy go sobie na terraformator. Możemy już lepiej kopać trudniejsze tereny. Czyli na przykład pójdźmy sobie w te góry. Na początku gry miałem z nimi problem, żeby w nich kopać. Teraz nie ma już większego problemu. O wiele szybciej się kopie. Tak. Drugą modyfikacją, jaką zrobię, jest mod wzmocnienia. W celu przyspieszenia farmowania bajtów udam się teraz na planetę Glacio. A to dlatego, że jest tam zasób, który się nazywa hematyt. Z niego robi się żelazo i jest to bardzo, bardzo przydatny zasób w tej grze. Z niego robi się właściwie wszelkie przydatne rzeczy, które w dalszym etapie gry będziemy tworzyć, robi się właśnie z żelaza.
No i to właśnie jest jeden z powodów, dla których wybrałem Glacio, ponieważ próbki badawcze, które znajdujemy tutaj pod ziemią, są warte naprawdę sporą ilość bajtów. Jeżeli zamierzacie założyć jakąś większą bazę na jednej z planet, na którą lecicie, warto ze sobą wziąć nadajnik. On jest domyślnie odblokowany od samego początku gry. Odblokowanie go, nie odblokowanie, przepraszam, wytworzenie go kosztuje 1 kwarc. Można sobie zmieniać kolory. I w momencie, kiedy go tutaj zostawicie na podłodze włączonego, po prostu to z orbity, jak przylecicie, będziecie widzieć to miejsce, w którym lądowaliście poprzednio, żeby się nie pomylić. Na Glacio mamy też tytanit. Znaczy właściwie tytanit jest jego głównym zasobem, a dodatkowym jest hematyt, który wcześniej zbierałem. Tego tytanitu też możemy sobie nazbierać. Zasoby się przydają. Jak widać, nasz świder mod 1 nie działa jakoś tak super. Musimy już myśleć nad robieniem kolejnych modów do odkurzacza.
Po powrocie na Sylwę bierzemy sobie tą próbkę badawczą, którą znaleźliśmy zaraz na wierzchu. Wkładamy ją sobie do komory badawczej i jak widać ilość bajtów zawartych w niej jest już naprawdę znacząco większa niż tutaj próbek badawczych na Sylbie. W kolejnym kroku odblokowuję sobie mod wzmocnienia. Potrzebuję cynk. Cynk się robi ze sfalerytu. Drukujemy w plecaku mod wzmocnienia i umieszczamy go na odkurzaczu. W ten sposób będziemy jeszcze szybciej pozyskiwać ziemię, nawet z trudnych terenów. Blokowujemy sobie mod szeroki. Tworzymy go z cynku. Możemy też sobie wypalić tytanit, który przywieźliśmy z Glacio. I analogicznie mod szeroki zakładamy sobie na odkurzacz. W tym momencie rozszerza nam się to pole, które mamy do odkurzania i pojemniki nam się napełniają w tym momencie już naprawdę o wiele, o wiele szybciej.
Należy jeszcze pamiętać, że w momencie, kiedy da się modyfikację na odkurzacz, to one zaczynają pobierać energię. To znaczy do kopania jest potrzebna energia elektryczna. Na szczęście ta energia elektryczna jest przesyłana przez linię tlenową. Czyli jak sobie kopiemy poza linią tlenową, zaraz to pokażę, zaczyna nam ubywać energii w plecaku. Ponieważ nasza baza już się nieco rozrosła, zaczyna trochę brakować energii, czyli ciągłe latanie i uzupełnianie organicznym tych małych generatorów zajmuje strasznie dużo czasu. Żeby temu zapobiec, a przynajmniej ograniczyć, możemy sobie wyszukać średni generator, którego odkrycie kosztuje 3750 bajtów i do jego produkcji jest potrzebne bodajże aluminium i wolfram? Wolfram. Czyli bierzemy sobie wolfram, bierzemy sobie aluminium, czyli wypalamy lateryt i produkujemy sobie średni generator. Średni generator zajmuje dwa miejsca na platformie, a wkładamy do niego węgiel. Węgiel tworzy się z organicznego, wypalając go w piecu. Średni generator w sumie różni się tym, że daje po prostu więcej energii. Ale i tak nadal trzeba wkładać do niego zasoby, żeby produkował energię. I tak jest do momentu, w którym wyprodukujemy przedmiot, który nazywa się RTG, ale to jest bardzo odległa sprawa, jego koszt odkrycia w bajtach jest bardzo duży. Potrzebuje złożonych surowców, który się nazywa stop węgla, lit, którego nie ma na tej planecie. To jest bardzo odległa bajka, jeśli chodzi o wyprodukowanie RTG.
W następnym kroku właściwie możemy sobie wyprodukować kondensator powietrza, na którego w tej chwili nie mam bajtów. No i właściwie na tym mogę zakończyć mój przewodnik po ASTRONEER, ponieważ dalej już sobie na pewno doskonale sami poradzicie. Nie chcę też Wam spoilować całej gry. Na koniec mogę jako taki teaser pokazać Wam, jak wygląda moja baza w głównej mojej grze.